Teraz wy, zaczynajcie, tylko bez żadnych dureń.
Oczywiście, zgodnie z przepisami.
Dokładnie.
Dobra, chłopacy, już czas.
To ja zaczynam.
Powodzenia, a my się rozdzielamy.
To świetnie, że nasze małe urwisy już tak wcześnie rozpoczynają naukę poruszania się po drogach.
Też tak sądzę, koleżanko. To bardzo dobry projekt.
Ała, mój nos!
Zajkowski, nic ci nie jest.
Nie, nie, nie.
A ja to co?
Będzie mandacik.
Zajkowski wymusił. Jechałem główną spokojnie, a on mi wyskoczył jak szalony z tej wiejskiej podporządkowanej drogi.
No, no, ale puszczałeś mnie. Pokazałeś, żebym jechał.
Słuchaj, chamie, jak nie umiesz jeździć, to się nie odzywaj. Główna jest główna i tyle.
Ma rację. Tu obowiązuje zasada ograniczonego zaufania. Nazwisko?
No, ale on mi pokazywał, że mnie puszcza.
Nie kłam! Czym ci niby pokazywałem?
No ręką.
Ty chyba się za mocno rypłeś w dynkę. Jak mogłem ręką ci coś pokazywać, jak trzymałem kierownicę, cepie?
Nazwisko, bo zaraz na komendę pójdziemy.
Zajkowski.
No, zanotowałem. Dobrze. Jeździcie dalej.
No i jak?
Jest dobrze. Jedno wymuszenie już ma. Jak wywinie coś następnego, to na pewno wyleci.
Dobra, Anusiak, teraz ty. Tylko pamiętaj.
Spoko, wiem. Nie może być świadków i zgodnie z zasadami.
Ale fajnie! No, super!
<laughs> Angela, ale super jeździsz!
No co za p***dzio. To wyjedź ukochanej na spotkanie, cepie!
O, o!
Ja widziałem, co ten debil zrobił.
Angelika, co tu się stało?
My jechaliśmy główną, a on nagle wyskoczył.
A nie mówiłem? On ma jakieś skrzywienie psychiczne.
Ja to bym go najpierw wysłał na, na badania.
Zamknijcie się, łajzy!
To oni mnie wepchali.
My? Przecież my byliśmy gdzie indziej, mądziole.
Proszę pani!
Tak, Karolinko.
Chyba wybiłam sobie zęby!
Na litość boską, znów? W takim razie będziesz zdawała ustnie.
A, a, a cóż to się dzieje, he?
Wypadek mały.
Pani pozwoli, że się tym zajmiemy.
Tak, oczywiście. Tu będzie przyjemność zobaczyć panów policjantów w akcji.
Kto był na podporządkowanej?
Ja.
Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, proszę.
Nie mam.
No to pójdzie pan ze mną.
Ale gdzie?
Do radiowozu. Musimy sprawdzić pana tożsamość. Co tam? Młodociany bez prawa jazdy spowodował wypadek drogowy. Trzeźwy? A nie wiem. Weź go, niech dmuchnie. Chodź na tu, mały. Masz, dmuchaj, aż się czerwona lampka zapali. Co? Papieroski się jara?
Jeszcze, jeszcze do końca!
I co panowie ustalili?
W toku czynności ustaliliśmy, że obywatel Zajkowski, syn Mariana, prowadząc pojazd po pijanemu, spowodował kolizję, w której ucierpiał inny uczestnik ruchu.
Pijany?
Tak, myślę, że jest po trzech piwach. I pali papierosy.
Ale ja nic nie piłem.
Nie zmyślaj! Alkomat nie kłamie!
Tak jest, mamy na niego homogenizację.
Tego się po tobie nie spodziewałam, Zajkowski! Zawiodłeś mnie! Te degeneruchy przynajmniej nie odurzają się alkoholem, tylko są od urodzenia przyćmione intelektualnie.
Ale ja naprawdę nie kłamię. Może to syrop na kaszel.
He, zjadłeś bombonierkę, kilo jabłek i popiłeś syropem na kaszel. He, klasyka gatunku. Słyszę to kilkanaście razy dziennie.
Czuś, czuś, czuś.
Uciekajcie stąd!
A kim ty jesteś, Beksu, żeby nam rozkazywać?
Zajkowski, uspokój się!
Zabieramy go.
Gdzie?
Na komisariat. Do wyjaśnienia.
Idziesz pierdzieć cepie.
Bardzo gratuluję wszystkim, ponieważ wszyscy zdali. Oprócz nijakiego Zajkowskiego.
Syna Mariana.
Zemsta była perfekcyjna.
Natomiast chcieliśmy wyróżnić specjalną nagrodą czterech uczniów, którzy wykazali się wielkim zaangażowaniem i współpracą z policją. Anusiak, Maślana, Czesio i Konieczko. Dzięki ich zeznaniom udało się postawić zarzuty panu Z.
Jeszcze chwilka, już wychodzę. Już.
Czesiu, Czesiu! Nie spuściłeś wody!
Nigdy nie spaszczam, bo się żółty rozpaszcza.
Chłopacy, skończyliście już? No bo ja nie mogę wytrzymać, no. Chyba się zatrułem pączkiem ze sklepiku.
No przecież dostałeś wiadereczko.
No ale ja się wstydzę tak na korytarzu. Tu wszyscy chodzą.
To zamknij oczka i będziesz sam jak paluszek.
Ojej, <laughs> dzięki, Anusiak. O, nikogo nie ma.
Czasem jest dla mnie jak syn.